No kurde, ale to jest sztos. Kupno T300 RS GT jest jak spotkanie z dinozaurem. Może już nie być najnowszy, ale nadal zapewnia mocne wrażenia i niezapomniane emocje. To jak wybór T300 RS GT jest jak decyzja między jedzeniem pizzy a hamburgera. Oba są pyszne, ale wybór zależy od tego, co aktualnie chcesz. To jak posiadanie T300 RS GT jest jak jazda po ulicy w superbohaterze. No dobra, jak widać, ChatGPT w 2023 roku niespecjalnie radzi sobie z pisaniem recenzji do tej kierownicy, ale czy ta kierownica właśnie w 2023 roku radzi sobie na rynku? Zanim to sprawdzimy, najpierw trochę historii. T300RS był wydany w 2014 roku jako alternatywa dla droższego modelu t500rs, który był wydany w 2010. T300RS w 2014 roku zbierał bardzo dobre opinie. Jedynym minusem w recenzjach były właśnie kontrolery bądź też manipulatory nożne. Owe kontrolery nożne były najsłabszym ogniwem zestawu, ponieważ były to zestaw bez sprzęgła i nie posiadały żadnego oporu nacisku. Wydaje mi się, że polityka firmy była jasna. Zróbmy coś dobrego, ale zarazem tańszego, ale pomimo to nasza stara kierownica T500 wciąż musi się sprzedawać. Więc znajdźmy jakiś najsłabszy element. O, pedały, można je wymienić na inne. Bach! I właśnie w ten oto sposób powstał model T300. Bardzo dobra kierownica na dwóch paskach, natomiast z bardzo słabymi pedałami. Teraz tak, mamy rok 2015 i Logitech wypuszcza model G29, czyli następcę znanego i udanego modelu G27, który w zestawie już ma kontrolery nożne, które posiadają sprzęgło i mają fajne opory nacisku. No i co się okazuje? A okazuje się to, że rok po premierze G29, czyli w 2016 roku, Thrustmaster wypuszcza na rynek model odświeżony T300RS w edycji GT Edition z znacznie ulepszonymi właśnie pedałami, żeby całkowicie wyjaśnić Logitecha. Oczywiście była jeszcze jedna opcja. Mogłeś kupić sobie w 2014 roku model T300RS i w ofercie Thrustmastera w jego akcesoriach dokupić sobie już ulepszone pedały, jakim były wtedy T3PA. No ale tak naprawdę co miałeś wtedy zrobić z tymi podstawowymi? Nie wiem, gdyby były chociaż drewniane, to byś mógł sobie nimi napalić w piecu. A tak co? Będę plastikiem palił? Jeszcze sąsiad mnie nakabluje i mandat zapłacę. Daj pan spokój.
Czyli mamy 2016 rok i możemy kupić T300RS GT Edition za około 1800 zł, a mamy teraz 2023 rok i możemy kupić ten sam model w promocji za 1650 zł. I ja mam jedno pytanie teraz do Was. Gdzie ta inflacja? Najbardziej istotne jest to, że Thrustmaster nie wydał żadnego godnego, może nie tyle co godnego, ale po prostu nie wydał żadnego następcy modelu T300RS. Po 9 latach. Okej, w 2021 roku T300RS dostał mały lifting w postaci zmiany koloru na opakowaniu z całego niebieskiego na biało-niebieskie i na obudowie, gdzie mamy przełącznik między PS3, PS4 a PC, zostało namalowane PS4, PS5, PC. Wow! To jest niesamowite! Shut up and take my money! T500RS można powiedzieć, że dostał godnego następcę, jakim jest TGT i TGT2. T128 i t248 to jest troszeczkę inny twór, bo to jest na jednym pasku rozwiązanie hybrydowe. Oraz najnowsze rozwiązanie Thrustmastera, czyli na Direct Drive'ie t818, no to jest już w ogóle inna klasa cenowa. Swoją drogą Thrustmaster, chciałbym zrobić o niej film. Hej, może jakoś się dogadamy? Nowego oficjalnego stanowiska na temat następcy T300RS wciąż nie ma i raczej zapowiada się na to, że nie będzie, więc ten zakup ten można na pewno rozważyć. No i teraz jest właśnie najważniejsze pytanie. Czy warto rozważyć? A teraz od technicznej strony. T300RS ma kąt obrotu 1080 stopni, wizualnie kierownica jest stylowa i trochę przypomina mi modele od Sparco. Co najważniejsze, cała obręcz jest wykonana z dobrej jakości gumy, dzięki której podczas jazdy nawet spoceńcom, takim jak ja, nie powinna się kierownica wyślizgnąć podczas super jazdy. Kierownica posiada pełne wsparcie dla oczywiście PS3, PS4, PS5 oraz PC. Oczywiście na sprzęcie mamy dostępne wszystkie przyciski funkcyjne, więc mamy L3, R3, Share, Options, krzyżaka i wszystkie inne przyciski. Więc jeżeli będziecie chcieli kogoś stłuc w Tekkena na turnieju kierownicą, to śmiało. Droga wolna. Jeżeli chodzi o manetki biegów, to są one dość wysokie i przede wszystkim metalowe. Mają one przyjemny klik, ale o dziwo, tak jak tutaj będzie można zaraz usłyszeć, lewy klik i prawy, <laughs> lewa manetka i prawa manetka mają troszkę inny odgłos kliku.
Raczej wątpię, że jest to zabieg celowy, ale zakładam, że jakbym wysłał to na gwarancję, to by mi producent powiedział, że ten typ tak ma. Jedną z rzeczy, którą wyróżnia T300 RS od innych modeli, to oczywiście jest to, że możemy tą kierownicę sobie odpiąć i zamontować jakąkolwiek inną z pakietu Thrustmastera. Bardzo fajna sprawa, jeżeli chcemy kierownicę modzić i zwiększać imersję w zależności od tytułu. Jedynie mam małe zastrzeżenia do samego systemu mocowania, ale o tym później w filmie. Schodząc niżej, tak jak z moją godnością, mamy wcześniej już omawiane kontrolery nożne, które fachowo nazywają się T3PA, z tą różnicą, że w tym modelu są w edycji GT, więc charakteryzują się innym kształtem nakładek na pedały. Ogólnie to zdecydowanie bardziej preferuję tą wersję designową od OG wersji. Jeżeli zaś chodzi o samą jakość wykończenia, to tutaj bez zaskoczenia mamy znowu do czynienia z plastikiem, ale za to w bardzo dobrej jakości, a metalowe są tutaj tylko nakładki. Same manipulatory są precyzyjne. Jedynym dużym zaskoczeniem była dla mnie siła dociska w pedale hamulca, który seryjno okazał się być słaby. Podczas jazdy noga zapadała mi się pod hamulcem bardzo szybko, praktycznie bez żadnych odczuwalnych różnic względem gazu. Zaznaczę tutaj, że jednak pedały zestawu T248, czyli model T3PM, zdecydowanie jest lepszy. Design to kwestia gustu. Natomiast raz, że opory docisku są tam już w standardzie wbudowane i zdecydowanie lepiej skalibrowane, to zestawy te są już oparte na technologii magnetycznej, a pedały zestawu T300 wciąż są na tradycyjnych potencjonometrach. W praktyce oznacza to to, że z czasem hamulce zestawu T300 mogą w czasie dłuższego użytkowania zacząć przekazywać błędne informacje, ponieważ czujniki mogą się zabrudzić bądź po prostu zużyć. W przypadku T300 co prawda nigdy mi się to nie zdarzyło, natomiast kiedyś w starym zestawie G27 od Logitecha miałem ten problem, więc tak tylko tą informację tutaj zostawię. W zestawie otrzymujemy wichajster, by zamontować kierownicę do blatu, kabel USB jest w miarę długi, zasilacz jest wbudowany, a kabel zasilający jest dosyć unikatowy i ma ładną żółtą etykietę informującą o tym, że można go tylko podłączyć do europejskiego napięcia. No dobra, ale jak kierownica sobie radzi z najważniejszą rzeczą, czyli z force feedbackiem? Przede wszystkim kierownica jest wyposażona w dwa paski, więc raz, że jest bardzo precyzyjna, to dwa, że może nam wyszarpać łapy, kiedy trzeba. I mówię tutaj serio, gdybyście mieli włożyć palec w obręcz w momencie, kiedy miałaby ona wrócić w drugą stronę, to naprawdę może to się dla Was źle skończyć. Producent podaje tutaj siłę 4 Nm i jest to odczuwalne na tyle, że można się zmęczyć, grając w co bardziej wymagający tytuł, który wyciąga cały force feedback z gry.
Pierwszą grą, jaka poszła na testy, to Gran Turismo 7. Ten tytuł w moim odczuciu wyciąga najwięcej force feedbacku z tej kierownicy, ale w sumie co się dziwić, skoro na samym środku obręczy widzimy logotyp Gran Turismo. Widać i czuć, że kierownica była pisana specjalnie pod tą grę. I tak podczas jazdy odczuwamy mnóstwo szczegółów przekazywanych przez grę do naszych rąk. Czujemy, kiedy auto staje się nadsterowne, podsterowne, kiedy traci przyczepność, bądź jak nie może jej złapać. Czuć wagę auta i odczuwamy również, po jakiej nawierzchni jedziemy, niezależnie czy jest to asfalt suchy, mokry, żwir czy trawa. Kierownica zachowuje się naturalnie, jest precyzyjna i co najważniejsze, jest płynna w każdym momencie. Kierownica z nami walczy i to dość mocno. Jak wpadamy w nierówności, to odczuwamy, że auto chce nam wylecieć, więc musimy to kontrować, bo inaczej szybko zakończy się nasza jazda po torze. Kolejnym tytułem, którego nie mogło zabraknąć w moim teście, to oczywiście Dirt Rally 2.0. I tutaj również nie będzie żadnym zaskoczeniem, jak powiem, że kierownica sprawdza się w tym tytule bardzo dobrze. Z racji, że jest to tytuł stricte rajdowy, mamy tutaj więcej rodzajów nawierzchni, więcej hopek, czy po prostu nierówności. Walki w tym tytule jest znacznie więcej niż w Gran Turismo. Odczuwam, że sam tytuł przekazuje delikatnie mniej informacji o tym, co się dzieje z autem, ale za to ilość sił, które przechodzą z nawierzchni do kierownicy, to jest najwyższa półka. Kałuża, lód na drodze, flak w oponie, rozwalone zawieszenie, czy nawet jak jedziemy na feldze. Myślę, że wszystko spokojnie to odczujecie, mając zamknięte oczy. To jest jeden z tych tytułów, w których po przejechaniu kilku OS-ów muszę chwilkę odpocząć, bo po prostu ręce mam zmęczone od walki z autem. Jest to zdecydowanie mój faworyt, jeżeli chodzi o grę rajdową.
5 prawy przez szczyt do 6 lewy długi. Do uwaga, 5 prawy przez szczyt do 5.
Jeżeli chodzi o formułę, to można powiedzieć, że jestem Jaroszem. Ale z racji, że dbam o wszystkich 15 fanów, którzy tutaj dotarli, to w nagrodę dostaniecie kilka słów odnośnie tego tytułu. Fani force feedbacku nie mają za wiele tutaj do szukania, ale zakładam, że ściganie się tymi miauczącymi pojazdami polega na jak najbardziej precyzyjnym i dokładnym przelatywaniu toru, a w tym przypadku T300 sprawdza się znowu świetnie. Tutaj dosłownie każdy milimetr przesuniętej kierownicy powoduje, że bolid zmienia linię toru, więc naprawdę podczas grania w ten tytuł musimy być skoncentrowani, a sama gra nie wybacza nam żadnego błędu. Nigdy nie jeździłem bolidem, ale za to mogę się pochwalić, że jeździłem go-kartem. Czy to te same wrażenia? Nie wiem, nie znam się.
Na koniec przetestowałem najnowszego Need for Speeda. Jeżeli ktoś z Was kiedykolwiek miał pomysł, żeby kupować kierownicę dla właśnie tej gry, to weźcie sobie do serca słowa Najmana.
Mam taką radę dla ciebie, jak kiedyś miałem dla bonusa. Weź 20 metrów, rozpędź się i pierd... głową w ścianę.
Widać, że ten tytuł ma tyle wspólnego z graniem na kierownicy, co Mortal Kombat z matą do tańczenia. Plus jedynie jest taki, że to działa. Czyli co? Kierownica idealna. Taką tezę mógłbym zarzucić, gdyby to był nowy produkt na rynku. Ale ten produkt jest z nami już prawie od dekady, więc ludzie również znaleźli w niej minusy. I największymi minusami, jakie można spotkać się w sprzęcie, oczywiście chodzi o awaryjność. Sam kupiłem i byłem posiadaczem T300RS w 2015 roku. Kupowałem ten model oczywiście standardowy, czyli ze standardowymi pedałami, no bo wtedy jeszcze GT Edition jeszcze nie było. I pod koniec gwarancji dwuletniej miałem z tą kierownicą taki problem, że podczas kręcenia w jedną ze stron, już nie pamiętam którą, było słychać, jak kierownica wracała do centrum, to tyrkotało, było słyszalne tyrkotanie. Co prawda, te tyrkotanie nie było słyszalne podczas grania, tylko na sucho, jak sobie tam nią jeździłem, ale ten odgłos z każdym kolejnym miesiącem robi się troszeczkę już coraz głośniejszy. Więc prewencyjnie wysłałem ją do serwisu, żeby ją mi ogarnęli. Ciekawa, śmieszna historia. Wysłałem wtedy ją do serwisu i serwis był we Francji. Przysłali mi nową kierownicę z Francji, w sensie o innych numerach seryjnych, wyglądała jak nówka. Po podłączeniu tej kierownicy okazało się, że ta kierownica była totalnie beznadziejna. W sensie force feedback był zepsuty, ona skakała, działała jak traktor. Od razu napisałem maila do Thrustmastera, żeby oddali mi moją poprzednią kierownicę. Nawet nie muszą jej naprawiać, po prostu oddajcie mi mój model, bo tamta w porównaniu do tej to było po prostu luksus. I co się okazało? Przysłali mi mój model z powrotem, natomiast już był poprawiony, bo już tylko tanie usunęli, więc z jednej strony super, z drugiej strony dlaczego nie mogli odesłać mojej starej kierownicy, tylko właśnie wyczyszczonej, poprawionej? Może wystarczyło ją tylko zdemontować i te paski tam poprawić ich mocowanie? Nie wiem, ale była w moich rękach z powrotem, więc okej, jestem zadowolony. 2 miesiące czekałem, ale Poszło. No ale dobra, to była moja jakby historia. Ogólnie oceniam serwis dobrze, bo w końcu mi ogarnęli to, ale ludzie mają też inne problemy z tą kierownicą. Jednym z najważniejszych problemów tej kierownicy jest przegrzewanie, szczególnie jeżeli używamy jej na pełnej mocy force feedbacku. Podobno, by zapobiec temu problemowi, trzeba używać force feedbacka maksymalnie do 80% mocy. Co trochę brzmi absurdalnie. To jest trochę tak, jakbyście kupili samochód sportowy i chcieli go kręcić do odcinki. Producent powie wam: ej, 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 panie, nie wolno tak, bo pan zepsuje. No ale to po co? Przecież go kupiłem. Do tych celi, na tor, prawda? Nie, nie, pan może jeździć tylko po mieście spokojnie. Skoro producent daje nam możliwość ustawienia mocy na 100%, to chciałbym tę moc wykorzystywać w pełni cały czas, a nie, że ona później się przegrzewa. Tym bardziej, że kierownica, tak jak mówiłem, ma 9 lat na rynku. Mogli to poprawić. Chociaż może w tych modelach najnowszych jest to usprawnione. Ale nie chcę tego weryfikować, <laughs> szczerze powiedziawszy. Zresztą, jak już mówię o przegrzewaniu, to nie wspomniałem Wam powiedzieć, że podczas kilkunastominutowej jazdy w kierownicy załącza nam się system chłodzenia, jakim jest superwentylator i po prostu on sobie tam pracuje, żeby schłodzić cały system tej dwupaskowej kierownicy i force feedbacku. Nie jest to specjalnie uciążliwe, po prostu pracuje, słychać, że to działa. Jakby podczas gry nam w ogóle to nie przeszkadza. Natomiast informuję, że taka rzecz występuje, żeby nie było, że coś tutaj ukryłem jakąś informację. I ostatnią rzeczą, do której mam wątpliwości, to jest system mocowania kierownicy. Tutaj producent daje nam taką chamską, bezczelną śrubkę, którą wkręcamy w plastik do obręczy, czyli przy obręczy tak naprawdę, tak? Przy tym z tyłu mocowaniu. No nie wiem, osobiście wydaje mi się, że w 2023 roku taki system nie powinien mieć miejsca. W nowym modelu T818 jest szybko złączka, a tutaj co najwyżej możemy mieć szybkie rączki do wykręcania śrubeczki wkrętakiem. Istnieje również opcja zmodzenia tego elementu w postaci zakupu adaptera z szybkozłączką, który można zakupić na przykład na Allegro. Nie miałem okazji tego przetestować, bo nie mam potrzeby, natomiast gdybym miał w kolekcji więcej obręczy, to chętnie sprawdzę ten wynalazek. No nie oszukujmy się, wygląda to źle na sprzęt, który tyle po prostu kosztuje. To tak troszkę wygląda, jakby pan Wiesiu przyszedł robić łazienkę i mówił: panie, kto to tak panu spierd... Podsumowując, czy Thrustmaster T300RS jest wciąż wart zakupu w 2023 roku?
Moim zdaniem, biorąc pod uwagę stosunek ceny do jakości, to tak. W tej cenie otrzymujemy kierownicę z naprawdę bardzo dobrym force feedbackiem, który się sprawdza rewelacyjnie od jeżdżenia autokarem po driftowanie gruzem. Sama baza ma dużą opcję rozbudowy, elementy, które są słabszymi rozwiązaniami, można usprawnić tanimi modami, a wsparcie dla kierownicy będzie dla całej tej generacji, a i pewnie jeszcze dla następnej. Jedynie manipulatory nożne w zestawie mogłyby być ciut lepsze, no i zostaje nam domniemanie o awaryjności. Czy konstrukcja została usprawniona i producent usunął wszelkie usterki z wieku dziecięcego? Jak to stare przysłowie mówi, jeździć i obserwować. Także na dzisiaj to z mojej strony wszystko i do zobaczenia.